Radio Plus. Sedno Sprawy.
Moim gościem jest Paweł Szrot, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były szef gabinetu prezydenta Rzeczypospolitej. Dzień dobry, panie pośle, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry, szanowny słuchacze.
Panie pośle, za chwilę zaprzysiężenie nowego rządu w Pałacu Prezydenckim. 2 miesiące prawie po wyborach. Nie za długo to trwało?
Tempo, które upłynęło przy tworzeniu nowego rządu, przy również misji pana premiera Mateusza Morawieckiego, było takie, jakie powinno być. Tutaj nie było ani zbędnego pośpiechu, ani zbędnej zwłoki. Wszystko tak, jak przewiduje konstytucja, jak przewiduje obyczaj parlamentarny.
No tak, jednak pokusiłbym się o tezę, że była tutaj zbędna zwłoka, panie ministrze, bo dzień po wyborach albo nawet wieczór wyborczy było jasne, kto ma w tym Sejmie większość. To było oczywiste, że większość ma ta koalicja, ten rząd, który dzisiaj będzie zaprzysiężony. Nie trzeba było do tego jakiejś szczególnej wiedzy politycznej, nawet konsultacje, no dobrze, że się odbyły, ale i z nich to wszystko było przecież jasne, panie ministrze. Po co ta misja tworzenia rządu dla premiera Morawieckiego? Czy nie mógłby od miesiąca już działać nowy rząd, który Polacy w końcu wybrali w wyborach?
Pan się pokusił o tezę, ja się pokuszę, żeby tą tezę odrzucić. Jest pewien obyczaj parlamentarny od wielu lat, wielu kadencji Sejmu, wielu rządów powoływanych na podstawie konstytucji, że misję się tą w pierwszym rzędzie powierza temu klubowi, który wybory wygrał. Największą ilość głosów i najwięcej posłów prowadził klub parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość.
Którego członkiem pan poseł zresztą jest właśnie. Panie pośle, to może być początek dobrej współpracy prezydenta Andrzeja Dudy i premiera Donalda Tuska? Jest taka szansa?
Wie pan redaktor, że ja nie lubię spekulacji, ale są pewne doświadczenia. Pan premier Donald Tusk był również premierem w latach 2007-2014.
Mhm.
Prezydentem do 2010 roku. Kadencja ta skończyła się tragedią, o której wszyscy wiemy.
Mhm.
Był Lech Kaczyński, świętej pamięci profesor Kaczyński. I mówiąc bardzo, bardzo oględnie, ta współpraca wówczas nie była dobra, a winę za to ponosi przede wszystkim ośrodek premierowski, rządowy pana premiera Tuska.
No i warto dodać, że prezydent Andrzej Duda był wtedy ministrem w kancelarii prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
I dobrze o tej bardzo, bardzo trudnej kohabitacji pamięta.
Więc
Był wówczas ministrem do spraw prawno-legislacyjnych. Prowadził ustawy, które pan prezydent Lech Kaczyński zgłaszał do Sejmu, ale obserwował też z bliska sposób, w jaki premier Donald Tusk traktuje pana prezydenta, a traciła na tym po prostu Polska i prestiż na scenie międzynarodowej i prestiż konstytucyjnych organów władzy publicznej, bo Polacy też to obserwowali, ten konflikt i zwalczanie pana prezydenta, polityka z największym mandatem społecznym przez premiera Donalda Tuska. Wszystko w imię doraźnych, małych interesów, a wręcz tak zwanego PR-u.
to jak to doświadczenie, panie ministrze, Co pozwala myśleć o przyszłych relacjach prezydenta z premierem Donaldem Tuskiem? Jak one będą wyglądały? Czego pan się spodziewa, panie ministrze?
Pozwala mieć poważne obawy co do tej współpracy. Ja nie przesądzam, być może każdy ma prawo się zmienić, chociaż politycy z reguły czasem się zmieniają też na gorsze. Więc wspierać pana prezydenta, jeśli by doszło do takich wydarzeń, takich ataków, jakimi mieliśmy miejsca do czynienia w latach 2007-2010.
Ale dlaczego, jeżeli myśli pan o złych ewentualnie relacjach, to tylko bierze pan pod uwagę zachowanie premiera Donalda Tuska? Może to prezydent Andrzej Duda będzie blokował działania tego rządu? Może to prezydent będzie hamulcowym dla nowej władzy i to jego działania będą rzutowały źle na te relacje, panie ministrze?
Panie redaktorze, byłem ministrem prezydenckim, teraz jestem posłem określonego klubu, określonego środowiska politycznego i to mi pozwala zakładać dobrą wolę pewnych ośrodków, dobrą wolę pana prezydenta, dobrą wolę naszą.
Mhm.
A to, co pan premier Donald Tusk pokazał właśnie w latach swojego pierwszego premierostwa, powtarzam, nie należy do dobrych doświadczeń.
Mhm. Panie ministrze, a można mówić o jakichś osobistych relacjach Donalda Tuska i Andrzeja Dudy? No panowie od lat się przecież znają. No, w tamtej kadencji 2007-2011 parlamentarnej też z pewnością już, jeżeli chodzi o kontakty, mały pałac, duży pałac, pewnie jakieś między tymi panami były. No, spotkali się 2 dni temu w Sejmie. To są w miarę dobre osobiste relacje, tak już abstrahując od politycznych, od różnic jednego i drugiego obozu, to oni się znają, dobrze lubią. Jak to wygląda, panie ministrze?
Panie redaktorze, prezydent Andrzej Duda to polityk uczony, wytrawny i potrafi się unieść poza tą sferę osobistych relacji, sympatii, to jest oczywiste.
Ale jakie są te relacje, panie ministrze?
Ja tylko przypominam, że z prezydentem Lechem Kaczyńskim Donald Tusk był na ty, znali się jeszcze z czasów gdańskiej opozycji. Relacje te wtedy były całkiem serdeczne, co nie przeszkodziło później Donaldowi Tuskowi atakować pana prezydenta, zwalczać go, wręcz oszukiwać i okłamywać.
No tak, potrafili godzinami rozmawiać. No pamiętam tę historię, godzinami przy czerwonym winie panowie dyskutowali, ale te relacje prezydent Andrzej Duda, premier Donald Tusk są jakieś w ogóle osobiste, panie ministrze?
Abstrahując już od tej konkretnej sytuacji, ja osobiście uważam, że relacje formalne są lepsze i lepiej służą sprawie niż jakieś
Mhm.
osobiste relacje.
Ale to ostatni raz jeszcze zapytam o te na linii Donald Tusk, Andrzej Duda. Jak one wyglądają, panie ministrze?
Poprawnie, myślę, że dziś wszystko będzie tak, jak przewiduje konstytucja, tak nakazuje obyczaj. No i będziemy teraz recenzować rząd Donalda Tuska bardzo surowo i bardzo merytorycznie.
Mhm.
Rząd Donalda Tuska będziemy realizować, ale na razie jeszcze zrozumimy wczorajsze zachowanie Grzegorza Brauna, posła Konfederacji w Sejmie. Nie będę już opisywał tego, co się działo, bo na pewno i pan minister wie doskonale, i nasi słuchacze też.
Widziałem na własne oczy, jak dzieci goszczące na uroczystościach Hanuki krztusiły się od tego pyłu z gaśnicy proszkowej. Na nagraniach widzieliśmy wszyscy bohaterską walkę, którą Grzegorz Braun stacza z kobietą przy użyciu właśnie tejże gaśnicy. Cóż tu komentować? Potępiam, potępiam, po trzykroć potępiam. Nie powinno mieć to miejsca w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej. Ja tylko przypominam, że Grzegorz Braun zaczął tą kadencję pierwszym swoim wystąpieniem bardzo bezprzykładnie atakującym i bezpodstawnie atakującym panią marszałek Elżbietę Witek. Skończył tak, jak wczoraj skończył, czyli właściwie w rynsztoku jakichkolwiek dobrych obyczajów i norm społecznych i myślę, że już się z tego rynsztoka nie wygrzebie.
Mocne słowa. No jeżeli chodzi o marszałek Witek, to trochę po kieszeni dostawał Grzegorz Braun od pani marszałek. No teraz od nowego marszałka Sejmu, zresztą od prezydium też najwyższą karę chyba finansową dostał. Prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński chce dymisji marszałka Sejmu Szymona Hołowni w związku z tą sytuacją. O co tu chodzi, panie pośle? Dlaczego dymisjonować marszałka Sejmu za to, co zrobił Grzegorz Braun?
Oczywiście marszałek zawsze odpowiada za to, co się dzieje w Sejmie, za bezpieczeństwo pracy, za warunki, za przestrzeganie dobrych obyczajów, powagę Izby Wyższej. Ta powaga została naruszona, to są oczywiste fakty.
Mhm.
Poza tym to na tą decyzję nakłada się też ocena całokształtu. Mamy już <clears throat> miesiąc pierwszy pracy pana marszałka. Pan marszałek nie zna regulaminu. Myślę, że nie czuje przepisów prawa. Czasami zdarzało mu się ten regulamin wprost łamać. Powołać się
Ale panie pośle, tu zdaje się, że Polacy no, uwielbiają ten styl prowadzenia obrad przez marszałka Sejmu. Jakaś nieprawdopodobna oglądalność obrad Sejmu i z brakiem znajomości regulaminu to bym nie przesadzał. No chyba, czy się lubi, czy nie ten styl marszałka Hołowni, to jakoś sobie całkiem dobrze radzi.
Panie redaktorze, zamiana obrad Sejmu w jakiś YouTube'owy podcast albo inny show, no to nie jest coś, co by mi z powodów estetycznych odpowiadało.
Może zazdrość przez pana posła przemawia.
Nie mam takich talentów jak Szymon Hołownia, to jest oczywiste. On jest doświadczonym telewizyjnym showmanem. Jasne jest, że mi takich doświadczeń brakuje.
Panie pośle, ale naprawdę ta dymisja Szymona Hołowni, uważa pan, że jego należy obarczać winą, co zrobił Grzegorz Braun? To przecież była chwila. Co by niby zrobić marszałek Sejmu?
Chwila, ale
Jakie inne zasady miałyby w Sejmie obowiązywać? Gaśnic miałoby nie być w Sejmie?
do Straży Marszałkowskiej poszły czytelne komunikaty, że Sejm będzie się cechował tak zwaną otwartością, co by to nie znaczyło, więc myślę, że strażnicy mogli ewentualnie te komunikaty odczytać jako dążenie do złagodzenia wszelkich rygorów, również tych dotyczących bezpieczeństwa i dyscypliny na terenie Sejmu.
Mhm. Okej. Mhm. Panie pośle, jak pan będzie głosował, jeżeli stanie wniosek też Lewicy, która chce, żeby wicemarszałkiem Sejmu nie był z kolei Krzysztof Bosak?
Nie wiem jeszcze, jak będę głosował, nie wiem, jak będzie głosował klub. Oczywiście w dużym stopniu klub odpowiada za zachowania swojego posła, to jasne.
Mhm.
Próbowali się wczoraj panowie z Konfederacji do tego zdystansować. Wyszło jak wyszło. Wygląda na to, że stanowisko tego małego klubu jest niejednolite.
No tam taki krótki komunikat poszedł, uchwała klubowa, że potępiają zachowanie Grzegorza Brauna. Powinien zostać wyrzucony z Konfederacji, panie pośle, po czymś takim?
To jest decyzja, nie powinien w ogóle być posłem, to jest oczywiście decyzja wyborców.
Mhm.
Nie rozumiem, dlaczego jest posłem osoba, która przechadzała się po Placu Czerwonym w towarzystwie właśnie czynowników kremlowskiego agitpropu, bo takie zdjęcia...
No, po Placu Czerwonym ja się też przechadzałem kiedyś. Pewnie pan poseł też był na Placu Czerwonym.
Ale czy w towarzystwie propagandzistów, dziennikarzów kremlowskich, którzy zostali z Polski wydaleni, bo były podejrzenia o działalność niekoniecznie dziennikarską, panie redaktorze?
No nie. To akurat nie, nie, nie.
Mam nadzieję, że pan się z takimi osobami nie przechadza.
I to by się zgadzało. Panie ministrze, tymczasem bardzo dziękuję za to spotkanie, za tę rozmowę. Paweł Szrot, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Wcześniej, do niedawna w zasadzie do wyborów prezydenckich gabinetu prezydenta Rzeczypospolitej Andrzeja Dudy. Dobrego dnia panu ministrowi życzę. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Wzajemnie, redaktorze, pozdrawiam słuchaczy.
Państwu bardzo też dziękuję za to spotkanie. Życzę udanego dnia. Dzisiaj sedno sprawy bez internetowej dogrywki z racji zaprzysiężenia właśnie nowego rządu w Pałacu Prezydenckim. Udanego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.